W dzisiejszym pojedynku odbędzie się pojedynek, uwaga, Skibidi Toilet oraz Cameraman. Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić mega, e, mega wielki pojedynek razem z Alkiem Diamond i zobaczymy, kto będzie budował Skibidi Toilet, a kto będzie Cameraman. Więc widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a my zaczynamy naszą przygodę. Losujemy pierwsze bronie. Zobaczymy, kto jaką broń będzie miał. Ja tutaj przygotuję tylko skrzyneczki. E, zobaczymy, kto jaką postać będzie budował i zobaczymy, kto wygra. Więc zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. A my lecimy z odcineczkiem. Dobra, to Alek, zaczynasz.
Dobra, to ja losuję, cyk, mam y, karabin z celownikiem i z namierzającym laserem, a ty co będziesz miał?
Dzisiaj ty zaczynasz, no?
Uwaga, klikaj.
Yy, dobra, uwaga, ja losuję. O nie! Golden Revolver! Pum, ale jaki strzał, czekaj, jak ja mam głośno, to czekaj, muszę ściszyć.
Na, wow!
Dobra, chyba już teraz jest git. Bum.
Przynajmniej na bogato jest, dobra, lecimy dalej, tutaj cyk, mam teraz blaster shotgun, patrz, będę teraz z shotguna nawalał z bliska, nie mam szans ze mną.
No. Blast. No, dawaj, pokaż jak strzela.
No, y, pokazać, patrz, piu, piu.
No. Wow, wow, wow. Dobra, to teraz ja losuję, uwaga. Ja mam też blaster rifle. Pum, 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 pum.
O, ale pojedynczy, to tylko dziur e, nie zrób we mnie, halo.
Ale pięćdziesiąt strzałów, więc jest sporo.
Dobra, lecimy.
Dobra.
A to ja mam czterdzieści, o nie, to ja gorszy jestem, mam shotguna zwykłego.
O, Scar! I to z przybliżeniem, patrzcie, mogę sobie przybliżać. Wow, jak daleko widzę. Uuu, la la.
O nie, to jest ta dobra broń, ojoj, dobra, to lecimy dalej, to...
No. Dobra, dawaj kolejne granaciki.
O.
To ja biorę te sobie O T O, proszę bardzo. No dobra, yy, kolejne, słuchajcie, mamy teraz rakiety.
Dobra.
Uuu, jaka słaba.
Nie, nie, to jest ta słabsza.
Ale naprowadzająca, uwaga, żeby to była... Nie, to to najgorsza.
O, jeszcze gorsza.
O ja.
<laughs> To co, losujemy jeszcze raz? Chcesz zrobić trochę dreszczyk emocji?
No, no.
O, e, to e, dla, <laughs> dla mnie, to moje, mi wylos...
Dawaj moje. Moje, ja losowałem.
A to moja kolej była.
O, dawaj. No to dobra, jeszcze raz wsadź.
<laughs> Nie, to jest moje.
Jeszcze raz wsadź.
No, dobra, ej, ale oddaj to, okej. I uwaga, trzy, dwa, jeden, losuję.
No, no.
O, dobra, oliwa sprawiedliwa.
E ej, moje!
<laughs> No ale czemu to jak niby?
No to ja losowałem.
No to jeszcze raz.
Jeszcze raz, no.
No, a teraz ty losuj, no, chcesz losować, dawaj, no.
Dobra, pyk. O, proszę bardzo.
No i dobra, masz, no.
O, masz.
I tak cię rozwalę.
No.
E, rakiety, rakiety sobie weź, e, granatniki.
<laughs> Sorry za oszukaństwo, no dobra, ale moje, moje.
No, dobra, dobra.
Dobra. Yy, to teraz tutaj i...
Biogan, biogan mam.
A ja... Uuu, Nether Charge.
Rozkwaszę cię. Wow.
Będę miał dużo, dużo amunicji.
To ja mam przechlapane leko teraz.
Ululululu. Panie, panie, dobra. Kolejne? Co tu mamy?
Snajperkę mam laserową. Bum, będziesz na niebiesko.
Uuu. O, o, nie, to nie jest to, to jest to taki ten, młotek. Będę mógł cię odpychać, pum, pum, pum.
E, będziesz się... Tak, będziesz dziury pod sobą, dołki kopał.
Dawaj, dobra, losuj kolejne.
Dobra. Lecimy dalej, ja mam łom.
Dobra, to ja mam to. Okej, a teraz tutaj dawaj losuj, zobaczymy jakie będziesz miał wspomagacze.
I teraz tutaj...
O, maskę.
Eee, maskę mam. Po co mi ta maska?
O, a ja mam y, jetpack.
A tutaj nic nie ma.
Je, niesprawiedliwe. To dawaj jeszcze raz losujemy w tym miejscu, w tym miejscu wylosujmy jeszcze raz.
Dobra.
O, tutaj, chodź.
Nie, nie, już koniec, już koniec, już mamy dużo broni i musimy lecieć dalej.
Koniec już.
Dawaj, lecimy. Okej, słuchajcie widzowie, teraz będziemy losowali, kto jaką będzie budowlę budował. Czy będzie to cameraman, czy skibidi toilet. Dobra, to może zaczniesz.
Teraz ty losuj, ty losuj, ty, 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 ty.
Dobra, to ja, uwaga, trzy, dwa, jeden. Skibidi toilet.
Wow. Ja jestem kameramenem dzisiaj, dobra, to ja biorę kameramena i co, lecimy na swoje połowy?
Uuu. Dobra. Więc widzowie, trzymajcie za nas kciuki, a my za momencik zaczynamy. Ja sobie wrzucam wszystkie itemaski tutaj, proszę bardzo.
Ja już rzuciłem.
I e, za trzy, dwa, jeden startujemy, więc uwaga, uwaga, mamy na to e, sześć minut?
O, osiem, osiem minut zawsze mieliśmy, ale możemy zrobić sześć minut, żeby było trudniej troszeczkę.
Dobra, a teraz... Dobra, trzy, dwa, jeden, go!
Trzeba sobie utrudnić.
Zaczynamy! Dobra, słuchajcie, e, e, B R Sphere...
Dobra, lecimy, lecimy.
S P H R dwa pięć jeden dwa.
Co tak szybko już? Dobra.
Okej, to będzie działać? Jest, działa! Undo.
Teraz ja biorę sobie wełnę czarną, też nie będę gorszy od ciebie, też będę sobie komend używał.
Dobra. A ty na czarnym, okej, dobra, to czekajcie.
No oczywiście, no co, co ty sobie myślałeś?
O, dobra, tu będzie kibelek, proszę bardzo, zrobiony. O, cyk, dobra, tutaj, proszę bardzo, ładnie.
Dobra, ja mu od stópek zaczynam ogólnie, bo trzeba od stópek zacząć, żeby miał na czym stać.
A ja, a ja muszę zacząć od kibelka, więc <laughs> uuu, będzie grubo. Dobra.
Tylko żeby nie śmierdziało tam u ciebie, jak ty tą toaletę budujesz, stary, bo jeszcze się smród do mnie przyniesie.
No wiesz, muszę, muszę jakąś rurę zbudować taką.
Tak, tak on co będzie odprowadzała wszystko. Nie, kanalizację zbuduje chłop, dobra.
Okej.
Ja sobie tutaj postawię kameramena, żeby wiedzieć, jak on wygląda.
Dobra.
Cyk, w ten sposób.
Czekaj, bo ja tutaj muszę się skupić. O nie, undo. Undo, czekaj, bo coś mi się źle tutaj wkleiło. Okej, dobra, robimy tak.
Chyba z formy wyszedłeś, powiem ci, tak długo nie nagrywałeś.
Dobra.
<laughs>
Dobra, ciśniemy, ciśniemy. Właśnie widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję, żeby nas tutaj YouTube trochę podpromował delikatnie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, więc każdy bez wyjątku zostawi łapę w górę. Dobra, okej, zaczynamy, patrzcie, cyk, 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 cyk.
Wiesz, moi widzowie zawsze mi piszą, że nasze odcinki są super, więc na pewno się im spodoba kolejny odcinek z Matrunerem.
Dobra. No.
Dobra, to lecimy tutaj.
Dobra, bo ja miałem delikatną przerwę, więc widzowie Alka, wpadajcie do mnie, a moi widzowie wpadajcie do Alka, dawajcie, zobaczymy, czy uda nam się... O, niech każdy wbije na odcinek do Alka i napisze tajny kod Matrunera. O, zobaczymy, czy ktoś wbije, czy ktoś pamięta, czy ktoś ogarnie. A tajny.
Okej, to ja, ja wyciszę mikrofon i uwaga, widzowie też napiszą kod u ciebie, tylko teraz żeby u ciebie nie słyszeli.
No, dobra, no. Okej, okej, Alek tam jakieś ma sposoby, nieźle. Okej, dobra, budujemy tutaj. Okej. Cyk, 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 cyk.
Okej, zrobione. <laughs> Dobra, Alek, nie słychać ciebie. Halo.
No wiem, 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 ja tu specjalnie już kody rozdawałem widzom, żeby pisali do ciebie, wiesz o co chodzi.
Wow, dobra, tajne kody. Dobra, czekaj, muszę ten kibelek tutaj ogarnąć do końca.
No a jak?
Okej, dobra, zrobiony tak.
Ja jeszcze rękoma buduję, znaczy rękoma, ręce mu buduję.
Mm. Trzy i pół minuty zostało.
Ehm, kurczę, mało czasu, ale wydaje mi się, że jestem w stanie to jakoś zagospodarować.
Mało.
Okej, zamieniam sobie to na ironowe teraz, iron.
Mm. Dobra.
Ja już mu głowę buduję.
Dobra, kibelek tutaj. O!
Ty masz głowę swojego kameramena?
O! Właśnie jeszcze nie, dopiero kibelek zrobiłem dopiero, więc cisnę, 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 zaraz to skończę.
Pół, Skibidi.
Okej, dobra, tu możemy już tutaj powiedzieć, że to jest yy, w miarę dobrze zrobione.
Tylko pamiętaj, że on ma taką wielką tą głowę, taką wydłużoną jakby z tej toalety, tak ona wychodzi tak dziwnie.
Okej, okej. Wiem, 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 czekaj, ale jak to jest, yy, czekaj, jak, to, jak on się tam zmieścił do tego kibelka, czekaj, w ogóle dwa pięć jeden, co to jest za blok dwa pięć jeden? Yy,
Glina chyba, terakota. I ale wiesz co, ja bym się nie zastanawiał, jak on tam wlazł, wiesz, bo to są rzeczy, których nie powinniśmy wiedzieć.
yy, c, e, i, glina... Czekaj, jak to jest?
Okej.
Nie mogę znaleźć. Czekaj, o, tu. sto pięćdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt dziewięć, dobra. Um, sto pięćdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt dziewięć, dwukropek dwa.
Matrunerito wyszedł z sprawy, widzę, nawet nie pamięta numerek.
Okej, dobra, mamy zrobione, cyk. O nie, to nie jest to.
O, o.
Yy, undo. O, o, muszę się śpieszyć.
Problemy Matrunera.
Dobra, muszę się śpieszyć. Dobra, tu dwa, okej. Dobra, jest teraz git.
Tylko mandarynek nie zacznij jeść. Eee, dobra, dobra, dobra.
Dobra, już jest git. Okej. Mamy tutaj głowę.
Ja celownik robię już swojemu w kamerze.
Okej, skibidi.
O, proszę bardzo, w ten sposób.
Wow, to ty jesteś tutaj nieźle, do, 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 normalnie do przodu.
I ja się doszkoliłem, chłopie, ja się doszkoliłem.
Okej, okay, ja mam tutaj...
Tyle czasu cię nie było, ja byłem w klasztorze Shaolin, tam mnie mnichowie uczyli, jak się budować. No i teraz ja już wszystko wiem, wszystko potrafię, wszystko wiem. O.
Okej, dobra, to słuchajcie, ja już mam tutaj usta zrobione. Okej, zróbmy na czarno, słuchajcie. Czarna wełna jest, jest, dobra. Jest, jest. Skibidi, dab, dab, jest, jest.
Ej, wiesz co, ty masz ułatwienie moim zdaniem troszeczkę, wiesz, bo ty nie musisz robić nóg, nie musisz robić rąk, nie musisz mu robić ciała, to wystarczy toaletę zbudować, a ja muszę mu nogi, ręce.
No dobra, ale to weź zbuduj toaletę, to jest zbyt duże, rozumiesz to? Dobra, ale ja już mam, patrz, zrobioną elegancko i teraz wystarczy mi tylko i wyłącznie zrobić oczy.
E, tam.
Oczy, okej, on ma jakieś oczy? Ma. Okej, zrobimy mu takie oczy, będzie śmiesznie wyglądało.
Zawsze mógłbyś jeszcze pisuar zbudować, mógłbyś zawsze jeszcze. <laughs>
Nie, to jest Pisuarman wtedy.
Pisuar, man?
No.
<laughs> Dobra.
Dobra, czekaj, czarne mamy zrobione i biała wełna tylko mi zostanie, żeby oczy zrobić i brązowe włosy, dobra.
Może być.
Um, słuchaj, o, jest, jaki piękny. Normalnie wyszedł całkiem fajnie.
Tak, podoba ci się twoja budowla? To dobrze, to dobrze, bardzo.
No.
Yy, a ja sobie już tutaj...
Tylko pamiętaj, żebyś mnie nie zniszczył za szybko.
A ja cię rozwalę w kilka sekund, zobaczysz.
Okej. Nie, tylko nie mój skibidi bidi bi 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 bi. Dobra, cyk, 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 zrobione, tak?
A ja mam coś, co ro-, co ten sprawi, że nie pokonasz mojego kameramena, ponieważ on będzie miał teraz takiego boosta w ręce, co wiesz, sprawi, że będzie nieśmiertelny.
Okej.
O, dobra. I tu jeszcze broń mu dam do łapki, która spowoduje, że będzie ci ciężko tutaj wygrać ze mną. Rozwalę cię tym moim miecz... A nie powiem, co to jest, to nie jest miecz. Eee, drewno.
Dobra, Alek, piętnaście sekund zostało.
piętnaście sekund, co? Jak to niby?
No, piętnaście.
A czemu tak mało?
Uuu.
Czemu tak mało?
Uuu.
Okej, poczułem presję, poczułem presję.
La... Dobra, y, ladder, okej. No to masz y, dosłownie mm, minutę, minuta, ostatnia minuta, żeby to dobudować.
Minutę.
Dobra, uwaga.
Okej, bo ja tu jeszcze chciałem mu muszkę zrobić. Czekaj, muszkę chciałem mu zrobić. O, tutaj jedna mucha, tutaj z drugiej strony muszka.
Mm, hmm, hmm, hmm.
O, proszę bardzo. I wejście do niego.
Zrobię ci tutaj drabinki, żebyś ty mógł sobie tutaj normalnie wejść, jakbyś chciał. Zapraszam.
No właśnie, bo jetpacka nie mam, to jest niesprawiedliwe.
Okej.
<laughs>
No, bo to będziesz miał trochę ciężko.
Tak. trzydzieści, czterdzieści, ciężko.
Ciężko.
Ej, ja mówię dziwnie ciężko, proszę się nie śmiać ze mnie. Ja mówię cie-, ciężko, tak to wy tak dziwnie mówię, ale proszę się nie nabijać ze mnie.
Ciężko. Właśnie, ale powiedzcie, czy Alek mówi ciężko, czy ciężko? Cięż, cię, ciężko.
Ja mówię cie-, cie-, ciężko. <laughs> Ciężko.
Ciężko. Dobra.
Dobra, trudno.
Um, dziesięć, dziewięć, uuu, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i koniec czasu!
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Rozwalamy, dawaj, rozwalaj ten.
Dobra, lecę tutaj sobie. O, nie patrzę, nie patrzę, nic nie widzę. E, tutaj sobie zaznaczam z tej strony, zaznaczam sobie tak samo z tej strony, cyk, C zero.
Jak ten skibidi toilet wyszedł śmiesznie.
No ja się aż boję, ja się aż boję, powiem ci, nie?
<laughs> Oh my godness, co to wyszło? Czekaj, on jest jakiś niesymetryczny tu.
O! Co jest? <laughs>
Zobacz, jaki fajny. <laughs>
I co mu się z twarzą stało? <laughs>
No ładnie, no wyszło całkiem fajnie, no.
No, pięknie.
<laughs> To jest nasz skibidi toilet. Mogłem jeszcze wodę tam rozlać w środku.
Uśmiechnięty.
A tu jaki cameraman, zobaczcie, co on tu trzyma, co on tu trzyma?
Ja tu trzymam złoto, żeby mieć taką ochronę złotą, wiesz, to jest takie e, ma- magiczne, zaklęte złoto, które powoduje, że mam tarczę dookoła siebie.
Z... Aha.
No.
Mm-hmm. No to, że się nawymyślał. No dobra, widzowie, zobaczcie, że naprawdę fajnie nam to wyszło. Pamiętajcie, e, żebyście napisali, komu lepiej budowla wyszła. Czy cameraman, <laughs> czy, czy skibidi toilet.
Czy Skibidi Toilet, czy cameraman? <laughs> A patrz, mój nawet ma tryb bojowy włączony, czerwone oczy ma.
<laughs> Ale ki... Aha, faktycznie. O, o, to ja mam przegrane. Dobra, widzowie, zostawiajcie łapy w górę, a my zaczynamy nasz pojedynek.
Mati, mam cię na celowniku.
O, kameraman, widzę tam kamerę. U, ukrywa się na górze.
Tak? To... A, z lasera strzela kamera.
Wow, wow! Co jest grane? Ej, co żeś zrobił? Halo, czekaj, ja się muszę tutaj ukryć.
Mój kameraman potrafi laserem strzelać ze swojego celownika.
Tak?
No. A co ty? Ej, rozwaliłeś mi? Nie, nie rozwaliłeś.
<laughs>
Z- zostaw! Zostaw! Zły matruner!
O, wow, półtorej serduszka, co jest? Kamera ma, nie ma tego twojego dziwnego czegoś.
Ty!
<laughs>
Rozwaliłeś mi mój celownik. Dobra, chodź tutaj teraz.
No i bardzo dobrze, bardzo. Dobra, chodź, dawaj na mieczyki idziemy, dawaj, lecimy, zobaczymy.
Na mieczyki? To, czekaj, ja, ja muszę zejść, daj mi pięć minut.
No to dawaj. Albo dobra, ja do ciebie pod, podlecę, patrz.
Eee, gdzie ta drabinka była tu? Dobra. O, okej, to chodź, czekam na ciebie, no dawaj, dawaj. Elo, siema!
Elo, trzy, dwa, zero.
<laughs>
Wow, co jest grane? Czekaj, czekaj, jak to się lata? Okej, w taki sposób już do ciebie podlatuję. Wow, wow, wow.
No, dawaj, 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 dawaj. No, chodź tutaj. No, mucha mi jakaś lata.
O, i ląduję. O, masz ty.
Komar mi lat. O.
Wow! Czekaj, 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 gdzie ty jesteś? Yy.
Aha, bo ty teraz... A, ty tu!
O!
Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Dobra, chodź tu, no dawaj, zobaczymy, kto wygra pojedynek na mieczyki.
Dawaj. Zeskakuj z mojego kameramena, to jest moje te- terytorium.
O, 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 dobra, czekaj.
Ej, bo jak ja cię zrzucę, nie, to ty masz jetpack, a jak ty mnie zrzucisz, no to ja już wtedy nie podlecę, nie?
No właśnie, nie po...
O, chodź tutaj. A nie, nie, nie za plecy, nie za plecy.
O, czekaj, gdzie ty jesteś?
Chodź tutaj, wielki pojedynek z Skibidi Toilet.
O, masz, masz, masz. Czemu ja cię nie... Uderzam cię w ogóle?
No, mam dziewięć i pół od dziesięciu pół. Ium, ium, ium.
O masz, o masz, co jest?
Ej, co ty? Nie...
Ej, no tym chyba nawet nie rozwalam nic. Co się dzieje?
Nie, tym to nic nie czułem.
No, do, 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 do.
Oj, nie, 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 rakiety! O, mam, mam jedno serduszko. Ej, chodź tutaj, gdzie ty jesteś? A, tutaj. No nie.
Jestem! Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobra, chodź tutaj. Masz shotguna. O, upadł.
Wow, jaki ten shotgun jest mocny. Ej, czekaj, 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 ja się tutaj przyczaję na ciebie. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Jest chyba trzy jeden, nie?
No, chyba tak.
Yy... Dobra, pół, dostał z lasera.
Wow! Jakie to mocne. O lol.
No, łap granata, granata łap.
Dostałeś?
Łap granaty, no dostałem, ale się zregenerowałem, bo ja sem, mam to jabłuszko, czy to, to złotą kulę mam. Okej, okej.
To jak ty się zregenerowałeś? Halo?
No ja mam złotą kulę, ona mnie leczy cały czas. O, dobra, pyk, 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 o! Okej, kam, ka, ka, kamikadze, okej, no rozumiem.
<laughs>
To cztery dwa, cztery dwa, o nie, bez granatów, bez granatów, ej, zostaw, zostaw, nie, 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 Pomo wow, pomocy, ratunku, widzowie, pomocy, o, o, nie, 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 się strzela we mnie, a masz z biogana, z biogana go, z biogana go.
Dobra, masz. Masz! O, wow! Tańcz tam! Wow, zatrułeś mnie!
Dobra, dobra, teraz niech ci trochę serce zejdzie.
Pum, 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 pum. O, o.
Gdzie ty? Tu.
Chodź, masz pół serduszka? Masz pół serduszka może?
O, ja miałem pół serduszka właśnie.
O.
No dobra, to teraz ty, ja, ja tutaj będę czekał na ciebie. Dobra, już mi się ta broń skończyła.
pięć dwa, dobra.
Ta też mi się skończyła, no nie, no to jest jakiś żał. Żal kropka p l.
Da, daj mi dwie minuty, daj mi dwie minuty, ja zaraz zejdę tam do ciebie, czekaj.
Nie, dwie minuty to za długo, czekaj, ja tutaj zaraz pomogę ci.
No ja już wchodzę, ja jestem w tunelu ciemnym, czekaj, czekaj, już wchodzę, powoli.
Gdzie ty jesteś?
Taka muzyczka z windy powinna teraz mi lecieć. Ty, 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 ty. Ej, ej, nie, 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 bo ja nie, nie wejdę potem, nie, bo ja już nie zejdę drugi raz tak. <laughs> Dobra, jestem na dole, jestem na dole. No chodź tu, cwaniaczku, na dół, chodź, chodź, cwany. O, tu jesteś, no, dobra. Co ty chcesz, miecze, miecze? Dobra, chodź tutaj. Ja cię łomem załatwię.
Ła! Co jest? Ej, ja ciebie nie mogę trafić, jakieś lagi mam.
Masz, masz zeza, zeza.
Ty, no to coś mi tu nie idzie dzisiaj. O, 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 o nie, z Biogana?
Dobra, zbiogana, o.
Taki... O, o, to teraz masz przegrane, kolego.
O nie, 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 nie. Ratunku, ratunku. A.
O, jest, w końcu! Nie no, ja tu mam jakiegoś pecha dzisiaj normalnie, muszę z tego, z, z rakiet.
Ja po prostu jestem dobrze wyposażony, ja maskę mam tlenową na sobie i ona mi lepiej oddychać pozwala. Co ty, co ty zrobiłeś?
Nic.
Cze, cze, czemu ty nie, czy ty mi wysadzasz bazę?
Nie.
Nie. Moja głowa! Coś ty zrobił!
<laughs>
Przecież mój kameraman nie ma głowy teraz! Arsz! O! Ja, ja, ja spadłem po prostu.
Co jest? Co jest grane? Czekaj, ja tu zaraz cię zrzucę.
Czekaj, ja do twojej bazy przeskoczę. Ej, weź mnie uderz, jak będę skakał. Czekaj, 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 czekaj. Uderzysz mnie, jak będę skakał, dobra?
Dobra.
Trzy, dwa, jeden!
Trzy. <laughs>
Ale dole, doleciałbym, gdybyś później to mnie uderzył.
Mogłem... Mogłem... Mogłem tam wodę rozlać.
Mogłeś, wtedy mógłbym skakać do twojej bazy. Dobra, chodź tutaj.
O właśnie.
O nie, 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 dobra, chodź tutaj. Czekaj, ładuję, ładuję, ładuję. Co za moc jakiegoś dzisiaj?
Czekaj, co jest?
<laughs> No dobra, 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 dobra.
Jakiś cela nie mam, ty. O, w końcu jest. Dobra, to teraz już mam rozpracowanego ciebie, kolego.
No ta, rozpracowanego jest pięć cztery chyba.
Patrz. O.
Albo sześć cztery. Dobra, padaj.
O, nie. <laughs> Co jest?
Hełmik ci trochę spadł, wiesz?
Hełmik?
Ej, ale czemu ty do mnie lecisz cały czas? Na daleko się powalcz ze mną, a nie... Czar czarny jesteś, to jest. <laughs> Czemu, czemu, czemu byłeś ciemny?
<laughs> Nie wiem, to masz jakieś zwidy.
<laughs> Uuu, rakieta!
Wow! Prosto w headshota.
I... Uuu, rakieta!
Wow! Prosto w kamerę dostałem, czaisz to?
Dobra, w, w twarz ci strzelam. O, nie masz twarzy. <laughs>
No nie, no moja baza, zostaw moją bazę, ty.
Twój skibidi toilet ma jeszcze bardziej płaską twarz <laughs> niż miał. Nazwa wklęsłą.
A miałeś rozwalać mnie, nie moją bazę, halo. Ej, dobra, ja już...
No, ciebie już rozwaliłem, starczy. <laughs> No chodź tutaj.
A widzisz mój nap- napis pod głową, ten, czy nie?
Jaki napis widzę? Gdzie ty jesteś?
Nad głową.
A gdzie ty jesteś?
Czy nie widzę? A czekaj, czekaj, no widzę, na matruner masz, na boost.
<coughs>
A! A! A!
O nie! O nie!
Chodź tu! Mucho, chodź tu, mam łapkę na muchy, chodź.
Czekaj.
Boli, boli, boli!
O, no,
Piecze, piecze, piecze!
już blisko! O, masz, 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 masz. Ej, te, te bronie są...
Chodź z tym kwasem!
O nie! Czekaj, te bronie są zbyt nie, niecelne.
No chodź tu na ziemię, a nie latasz cały czas. O.
O nie, ty masz granaty! Dobra, ej, mi się już bronie kończą.
Ja, ja mam granatnik.
Nie, no... Nie, no to jest jakaś tragedia.
E, łap!
Halo.
Łap! Łap to!
Jakaś tragedia, no.
Dobra, dobra. No tragedia z tobą jeszcze jest.
Ty masz granaty jeszcze...
Ja mam jeszcze te granaty. O! Prawie spadłem!
Ja, leć, leć, leć!
O.
Co jest tak blisko byłem? Halo.
Ej, stary, bo...
Ej, widzowie, no nie, no. Czekaj, patrz.
Dobra, lecę!
Pół.
To lecę! O.
O jacie, no nie, no. To jest jakaś porażka, no. Matruner to tutaj coś nie idzie dzisiaj, nie?
No z formy wyszedłeś, no. Ej, przestań latać.
No chyba tak, ja nie mogę trafić, słuchaj, po prostu mam, nie mam cela.
Ile masz serduszek?
Co?
Ile masz serduszek?
Yy, wszystkie?
Naprawdę?
No.
To już... O, się powiesz, że już nie masz, ale jednak będziesz miał. Czekaj, czekaj. Masz? Łap. Ej, przestań skakać nade mną. Ej, bo ja już nie mam na blisko niczego.
Skibidi, dap, dap, skibidi, dap, dap, dap.
Masz! Padaj!
Uuuu.
Padaj, sio! Ej, kiedy się to paliwo skończy?
Czekaj.
Ej, bo ja nie mam broni.
No dopiero połowa.
Ja nie mam broni. Mam tylko granaty już.
No to granatami masz.
O, łap. No, trudno, dobra. Chodź tutaj.
<laughs>
To chodź do mnie. Nie wstydź się.
Nie mogę, nie mogę, patrz.
To chodź się przytul. Chodź się przytul.
O! Nie no, Alek dzisiaj chyba ewidentnie wygrał, słuchajcie, Matrunerito coś nie w formie to, ale zobaczcie nasze budowle, przetrwały. A wy możecie zostawić łapę w górę oraz y, subskrypcję na naszych kanałach, wbijajcie również do Alka, no i pamiętajcie o subskrybowaniu naszych kanałów. Skibidi Toilet versus Cameraman, dajcie znać, który, y, które budowle wam się bardziej podobały i kto wygrał pojedynek, a ja już nie mam am, niczego nie mam w sobie, ani broni.
No ja mam łom tylko.
No, także to by było na tyle. Trzymajcie się gorąco, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!